Siemanko, to już drugi odcinek z serii Minecraft ze znajomymi. Zrobimy taki timelapse mały. Musimy pokopać dużo itemków przecież. Dobra, timelapse. Dobra, jesteśmy po cięciu już, więc enchantujemy. Tylko na jaki tu jest level? No, 9. Sharpness 2, a tu? Dobra, tam. Dobra. Cięcie. Już idziemy na bazę. No, jesteśmy już w bazie, więc no, super baza. Kopiemy, kopiemy. Kopiemy. Przynajmniej 3 diaksy musimy wykopać dzisiaj. Dobra, 3 diaksy są. Cięcie, muszę nabić 300 level i znowu się widzimy.